Słowem, którym dzisiaj chciałem z wami się podzielić, przyszło mi do głowy wtedy, kiedy miałem rozmowę z jednym człowiekiem, któremu mówiłem o Bogu i on nie był do końca przekonany, że Bóg istnieje i w ogóle to wszystko na nie. I powiedział mi taką rzecz. Już piliśmy kawę i on mówi mi, że jak teraz tej kawy się zrobi wino, to ja uwierzę na 100% w to i będę chodził do kościoła, nie ma problemu, ale ja chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć jakiś cud. Na co ja tak sobie później przyszedłem do domu, myślałem o tym i mówię, czy ja bym miałbym odwagę powiedzieć Bogu takie rzeczy, jakbym go gdzieś spotkał? Czy miałbym w ogóle odwagę do jakiegoś człowieka, do którego czuję jakiś szacunek, powiedzieć takie rzeczy, że najpierw ty mi coś zrób, a ja później uwierzę w to. Chyba bym nie miałby takiej odwagi. Kiedy chodziłem do szkoły, ja bardzo uczyłem się w szkole, jako się uczyłem, nie byłem nie za bardzo dobrze, nie za bardzo źle. Taką bojaźń na mnie wywołała moja mama. Ja po prostu bałem się, że jak przyniosę jakąś złą ocenę, mama będzie zasmucona. Bałem się zasmucić po prostu swoją mamę. I to mnie motywowało, żeby dobrze się uczyć. I takie słowo dostałem od Ducha Świętego, że chciałbym dzisiaj opowiedzieć o bojaźni i strachu. Bojaźni Bożej, a strachu ludzkim. Bo to nie są dwie podobne rzeczy, to jest w ogóle coś innego. Przez świat tam, gdzie mieszka diabeł, jest to przykręcone, ponieważ diabeł jest kłamcą i przykręcił tą bojaźń po prostu na ludzki strach. Ludzie się boją różnych rzeczy, ale zapominają o bojaźni Bożej. I chciałbym, żebyśmy przyszli do Bożego Słowa z Księgi Wyjścia Mojżeszowej, pierwszy rozdział, 15 wiersz. Pierwszy rozdział, Księga Wyjścia, od 15 do 20. Tutaj czytamy następujące słowa. I król Egiptu rozkazał hebrajskim położnym, z których jedna miała na imię Szifra, a druga Pua, powiedział: gdy będziecie przy porodach hebrajskich kobiet i zobaczycie, że urodzili się syn, zabijcie go, a jeśli córka, niech zostanie przy życiu. Lecz położni bali się Boga i nie robili tak, jak im rozkazał król Egiptu, ale pozostawili chłopców przy życiu. Wtedy król Egiptu wezwał położnych i powiedział do nich: dlaczego tak postąpiliście, że pozostawiliście chłopców przy życiu? A położni odpowiedzieli faraonowi: hebrajskie kobiety nie są takie jak egipskie kobiety. Są bowiem żywotne, rodzą wcześniej, zanim przyjdzie do nich położna. I Bóg dobrze czynił tym położnym.
Zobaczcie sytuację, że położne kobiety, położne, którzy byli przy królu Egiptu. Ja sobie to wyobrażam, że król Egiptu to był taki człowiek, który rządził tym wszystkim. I strach przed tym królem u nich była wielka, by mogła być u tych kobiet. Nie wiem, jakby do mnie przyszedł teraz prezydent tego kraju i powiedziałbym, co ja mam coś zrobić, nie wiem, jakby, co bym powiedział, czy to zrobiłbym, czy nie. Zastanawiam się nad tym. Zobaczcie, co tutaj on mówi do nich, że musicie zabić. Ale położni mali strach, mali bojaźń Boga i tego nie robili. I jeszcze chciałem powiedzieć, że jestem tym człowiekiem, który nie wierzy w przypadki. Przypadków nie istnieje. I zauważcie, że kolejność napisania tutaj, że najpierw położni bali się Boga, a w 20 wersecie widzimy, że Bóg dobrze czynił tym położnym. Nie odwrotnie, że Bóg im dobrze czynił, a oni się bali. To jest odwrotnie napisane, że położni bali się Boga, a Bóg dobrze czynił tym położnym. Dalej by chciałem, żebyśmy przyszli do Księgi Wyjścia, 20 rozdział, od 18 do 20 wersetu będziemy czytać. Księga Wyjścia, 20 rozdział, 18 werset i do 20. Wtedy cały lud widział gromy i błyskawice i słyszał głos trąby. I dostrzegła dymiąca góra. Gdy lud to widział, cofnął się i stanął z daleka. I mówi do Mojżesza: ty mów do nich, a my będziemy słuchać. Ale niech Bóg do nas nie mówi, byśmy nie pomarli. Mojżesz odpowiedział ludowi: nie bójcie się, Bóg bowiem przyszedł, by was wystawić na próbę i żeby Jego bojaźń była przed waszym obliczem, byście nie zgrzeszyli. Tak jak wcześniej powiedziałem, że strach i bojaźń nie mają nic ze sobą wspólnego. My jako ludzie żyjący w tym świecie, czasami jak słyszymy jakąś burzę lub widzimy jakieś na naszych drogach stają jakieś przeszkody, my od razu uciekamy, boimy się, bo po prostu boimy się, bo my się boimy.
Wyobrażam sobie, jak ci ludzie stali, widzieli ten dym, te błyskawice, pioruny z nieba i oni uciekli. Chociaż wcześniej Bóg już zaznaczył granice, do której nie mogli oni się zbliżać. Więc grom i burza to moim zdaniem nie było coś takiego, że oni nie powinni byli tego się bać. Ale ludzie się wystraszyli tego. Tak samo bywa w naszym życiu, że widzimy jakieś przeszkody, od razu sobie opuszczamy, a niech to ktoś inny zrobi. Tak jak tutaj oni mówią do Mojżesza, ty mów do nas, a my będziemy słuchać, ale nikt Bóg do nas nie mówi, byśmy nie pomarli. Po prostu przez nasz strach, taki ludzki strach, zamykamy drogę, przez którą Bóg chce do nas mówić. Kolejną rzeczą, którą wyciągnąłem z tego wersetu, jest to, żeby bojaźń Boża odwraca nas od grzechu. Jeżeli będziemy mieli tą bojaźń, to będziemy daleko od grzechu. Czasami ludzie mówią, że nie czują Boga, chociaż robią wszystko, co On mówi. Ale o jednej rzeczy zapominamy. Po prostu widzieć tą bojaźń przed Bogiem. I to jest bardzo dobrze opisane w Psalmie 25, w 12 wersecie, w 25 psalm, od 12 wiersza do 14. Któryś to człowiek, co się boi Pana, nauczy go drogi, którą ma wybrać. Jego dusza będzie trwać w szczęściu i jego potomstwo odziedziczy ziemię. I tutaj uwaga. Tajemnica Pana jest objawiona tym, którzy go się boją. Oznajmi im swoje przymierze. Dawid w tym psalmie pisze, że ludzie, którzy go boją, którzy się boją Boga, którzy mają tą bojaźń, nie mają stracha, tylko mają bojaźń Boga, Bóg objawi im swoje przymierze. Czasami wszystko robimy, modlimy się, chodzimy do właściwego kościołu, wykonujemy różne inne czynności, które Bóg nam tutaj zostawił na ziemię, ale zapominamy o bardzo jednej i takiej bardzo ważnej rzeczy, że bojaźń to jest taki szacunek do Boga. Szacunek do tego, do Twórcy, który cię stworzył i mi się, moim zdaniem, to nie wypada mówić mu takie rzeczy, że wystawiać go na próbę, bo Bóg to wszystko widzi, wszystko wie i dlatego napisał takie przykazanie, że tajemnica Pana jest objawiona tym, którzy go się boją. Oznaje im swoje przymierze. I tak się zastanawiałem, kiedy wszystko to się czytałem i tak się zastanawiałem, no dobra, ja o tym wiem, ale jak to wam powiedzieć i z czego to, gdzie ten duch tej bojaźni Bożej, gdzie to go wziąć? Skąd go, że tak powiem, wyszarpać, żeby wziąć to na siebie? I pierwszym, jakby nabyć tą Bożą bojaźń, chciałbym jeszcze się zwrócić do Psalmu 111. Psalm 111, 10 werset. Tutaj czytamy następujące słowa. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości, prawdziwego rozumu. I tutaj uwaga. Nabywają wszyscy, którzy wypełniają Jego przykazania. Jego chwała trwa na wieki. W Psalmie 111 widać, że jak musimy to nabyć. Wszyscy, kto wypełniają Jego przykazania. Wszyscy, kto się słuchają Boga, wykonują Jego zalety. Wszyscy tych, kto przyjął Jezusa do swojego serca. Wtedy dostaniemy tą mądrość prawdziwego rozumu. I co najważniejsze, jest tu napisane, że bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Że jest początkiem. To nie jest przypadek, że w Księdze Wyjścia, tam gdzie te kobiety czynili dobrze, najpierw oni się bali się Boga, a później Bóg im robił dobrze. Najpierw tu, i tutaj czytamy też to samo. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości. A mądrość, jak wiadomo, to jest owoc Ducha Świętego. Kolejna rzecz, którą chciałbym powiedzieć. W Księdze Izajasza w 11 wersecie. Księga Izajasza, 11 werset, pierwszy, od pierwszego do drugiego wiersza. 11 rozdział, od pierwszego wersetu od pierwszego wersetu do drugiego wersetu chciałem czytać.
Tutaj napisane takie coś, że wyjdzie gałązka z pnia Jesuego, a wodorośli z jego korzenia wyrośnie. I bardzo, bardzo ważne słowo w drugim wersecie. I spocznie na nim duch Pana. Czym jest duch Pana? Duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i mocy, duch poznania i uwaga, i bojaźni Pana. Prorok Izajasz opisuje tutaj, że na kim spocznie duch Pana i co on przyniesie, co ma ten duch Pana. I trzeba w ogóle się zastanowić, czy my mamy tego ducha. Czy mamy ducha Pana. Przeanalizować swoje życie i czy jest to tak, że my mamy tego ducha Pana? Po czym możemy to widzieć? Jeżeli duch Pana spocznie, to będziemy mieli mądrość, rozum, duch rady i mocy, duch poznania i duch bojaźni Pana. Kolejną rzeczą, którą chciałbym się podzielić i tak sobie myślałem, czy Jezus tak naprawdę miał tego ducha bojaźni Pana. Jednak jego tata Jezusa to jest Bóg, który może wszystko i mógł wszystko zrobić. Więc kiedyś miałem też takiego znajomego, którego chodziłem razem z nim do szkoły. I on nie był bardzo grzeczny chłopak. Żeśmy robili różne rzeczy. Jednego razu on zaproponował mi tam wybić szybę w oknie sąsiada. Ja mówię, ale ścignie nas policja i będziemy mieli kłopoty. A na to on mi powiedział, przecież ty wiesz, to mój tata. Damy rady. Mój tata jest... O, jego tata był bardzo poważnym człowiekiem w mieście. Nie bój się, dawaj, rozbijemy tą szybę i mój tata wszystko załatwi. Nie ma żadnego problemu. Teraz, kiedy prowadzę te życie chrześcijańskie, przekładam to na Jezusa i myślę, przecież On też mógł robić wszystko, co tylko chciał. Wszystko, co jest możliwe. Mógł nie bać się Boga, mógł nie pójść na krzyż, mógł całe życie sobie mieszkać. Więc mi się wydaje, że Jezus taki jak najbardziej mocny taki przykład tej bojaźni pańskiej. Że ponad to, że On widział, ponad to, że on nie to, że widział, On wiedział w to, że ma iść na krzyż, On nie zrezygnował z tego i poszedł, żeby wykupić nas. Więc Jezus jest najbardziej takim przykładem, że tej Bożej bojaźni. Bardzo bym chciał, żeby my w życiu nie mylili strach i bojaźń, bo bojaźń Boga pochodzi do Boga, ale strach nigdy nie pochodzi od Boga. I na koniec chciałem jeszcze tutaj przeczytać jedną historię.
Z Ewangelii Łukasza z 23 rozdziału i 39 werset. Tutaj idzie mowa o złoczyńcach, którzy wisieli razem z Jezusem na krzyżu. 39 werset. A jeden z tych złoczyńców, którzy z nim wisieli, urągł mu: jeśli ty jesteś Chrystusem, ratuj siebie i nas. Lecz drugi odezwał się, gromiąc go słowa: i ty się Boga nie boisz, chociaż ponosisz tą samą karę. My doprawdy sprawiedliwi, bo odbieramy należną zapłatę za nasze uczynki, ale on nic nie zrobił. I powiedział do Jezusa: Panie, wspomnij mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. A Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiedziem ci, dziś będziesz ze mną w raju. Zobaczcie, słowa jednego z tych bandytów, on wystawiał Jezusa na próbę. Tak samo jak wystawiał na próbę ten mój znajomy. Jeżeli jesteś Synem Bożym, to ratuj siebie, wejdź, zejdź. Mi się wydaje, że dla Jezusa nie było żadnego problemu, żeby skoczyć z tego krzyża i po prostu wysłać jakieś tam pioruny i uciec stąd. Lecz drugi odezwał się, gromiąc go słowami: i ty się Boga nie boisz. A drugi złoczyniec uwierzył w to w sobie, przyjął to do siebie, że on wiedział, że Jezus nie wisi tam za darmo, nic złego nie zrobił. I odpowiedział mu: czy ty się Boga nie boisz, żeby mówić do niego takie rzeczy. Bardzo, bardzo taki dobry przykład tej bojaźni Bożej. I także jakby pierwsza pieśń, co tutaj śpiewaliśmy, tam były następujące słowa. Dziś Twój duch podnosi mnie. Ten duch, duch mądrości, duch rozumu i ten duch bojaźni Bożej podnosi dzisiaj mnie i nas. Więc jeżeli chcemy poznać tego ducha bojaźni Bożego i chcemy iść za Bogiem, nie wystawiać Go na próby, po prostu musimy wiedzieć, że musimy się napełniać Duchem Świętym, musimy przyjmować Jego wszystkie owoce i być zawsze z Bogiem. Amen.